Bardzo serdecznie chciałbym przywitać Państwa na dzisiejszym spotkaniu. Spotkaniu wyjątkowym, kolejnym z serii tych artystycznych przeżyć, jakie organizujemy ostatnio w Fundacji. I chciałbym przywitać na spotkaniu specjalnym, w miejscu specjalnym. Wiemy, że jest to miejsce o uświęconych tradycjach kulturalnych, o tradycjach, które sięgają zdecydowanie poza mury Krakowa, królewskiego miasta. Dlatego jest nam bardzo miło, że z uprzejmości gospodarzy możemy dzisiaj tutaj gościć. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować w Waszym Państwa imieniu i w imieniu Zarządu Fundacji Rodzin Górniczych. Bardzo proszę uprzejmie o oklaski dla gospodarzy, którzy nam umożliwili to spotkanie. Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, to dzisiejsze spotkanie ma wymiar szczególny. Dlatego, że właśnie tą imprezą chcielibyśmy zainaugurować obchody piętnastolecia i wszystkie te akcenty tego piętnastolecia, jakie chcemy zorganizować w tym roku, jakie chcemy w tym roku przeprowadzić. piętnaście lat działalności fundacji to długi okres. To okres, gdzie w pewnych dziedzinach gospodarki mówi się już o tym, że wypracowuje się emerytury. Czyli jeśli porównamy te piętnaście lat do tego typu dziedzin gospodarki, no to możemy sobie wyobrazić, że zrobiliśmy dużo roboty w czasie, który już się liczy w działalności instytucji takiej jak nasza. Dlatego ten rok chcielibyśmy, tym rokiem chcielibyśmy z jednej strony upamiętnić te piętnaście lat, z drugiej strony chcielibyśmy podkreślić znaczenie fundacji, chcielibyśmy doprowadzić do tego, aby ona jeszcze głębiej wniknęła w środowisko rodzin górniczych, w środowisko naszych załóg górniczych, abyśmy mogli podziękować tym, którzy dbają o to, aby fundacja miała czym gospodarzyć, aby miała środki na przekazywanie ludziom potrzebującym, ludziom oczekującym na naszą pomoc i na nasze wsparcie. Chcielibyśmy również, aby nakreślić pewne kierunki, które mogą być jeszcze podejmowane, które mogą pozwolić na jeszcze bardziej doskonałe działania w następnych latach, na wzrost możliwości fundacji i wzrost tego, co jest potrzebne naszym rodzinom górniczym i na co one oczekują.
Szanowni Państwo, my nie dysponujemy wielkimi możliwościami. Dysponujemy takimi możliwościami, jakie nam zapewniają nasi założyciele i nasi darczyńcy. Staramy się, aby Państwo, którzy z nami mają kontakt, mogli z tego korzystać, ale również, abyśmy mogli różnymi innymi sposobami starać się Państwu umilić życie, ułatwić życie, a także dać satysfakcję, że znajdujecie się Państwo w gronie wielkiej górniczej rodziny. Między innymi służy temu również inicjatywa, jaka została podjęta przez honorowego przewodniczącego Rady Fundacji, doktora Markowskiego, aby panie, które wychowują samotnie więcej jak trójkę dzieci, uzyskały pewne uznanie ze strony władz, aby były w jakiś sposób wyróżnione za ten trud, za ten wysiłek, bo wszyscy, którzy zajmują się wychowaniem dzieci, czy zajmowali się wychowaniem dzieci, wiedzą, jaki, jaka, jaki to jest trud i ile kosztuje wysiłku, samozaparcia, niejednokrotnie również bardzo trudnych, trudnych chwil, jakie trzeba tym, na tym etapie życia przeżyć. Dlatego też wystąpiliśmy o odznaczenie tych pań odznaczeniami państwowymi. Wnioski takie zostały skierowane, dwadzieścia trzy wnioski zostały skierowane jeszcze do prezydenta Lecha Kaczyńskiego w ostatnim roku jego kadencji. Niestety znane wypadki przeszkodziły finalizacji tego przedsięwzięcia, ale po ustabilizowaniu się sytuacji w kraju i na szczeblach tej władzy podjęliśmy ten, tą inicjatywę ponownie i nowy prezydent Bronisław Komorowski również przychylił się do naszych wniosków, do naszej prośby i te wnioski zostały pozytywnie załatwione. Oczywiście zdajecie sobie Państwo sprawę, że nie wszystkie wnioski mogły być załatwione, bo nigdy wszystkie, jakie są składane przez określone instytucje, nie mają szans na to, aby zostały pozytywnie załatwione. Dlatego z tych naszych dwudziestu trzech wniosków zostały uznane i uhonorowane cztery. Cztery, które w dniu dwudziestego grudnia zostały sfinalizowane poprzez wręczenie brązowych krzyży zasługi dla czterech naszych pań, dla czterech naszych wdów. Są to pani Henryka Krupa, pani Małgorzata Galuch, pani Krystyna Księżyk i pani Marta Świech. I Proszę Państwa, no tak jak w każdej tego typu sytuacji, trudno powiedzieć, jakimi drogami to szczęście chodziło, dlaczego z tych dwudziestu trzech akurat te cztery panie zostały wyróżnione, ale to już jest poza zasięgiem naszych informacji i to jest poza zasięgiem naszego rozpoznania. Dlatego gratulujemy serdecznie tym paniom. Myśmy te gratulacje już przekazali dwudziestego grudnia, bo byliśmy obecni, cały zarząd był w Urzędzie Wojewódzkim, gdzie odznaczenia państwowe w imieniu prezydenta wręczał wojewoda. Niemniej chciałbym zapewnić, że w roku bieżącym, w roku jubileuszu przewidujemy szereg imprez. Przewidujemy również, że zakończenie tego jubileuszu będzie miało miejsce szesnastego grudnia, to jest w niedzielę, gdzie zamierzamy zorganizować Akademię Uroczystą połączoną z wielkim koncertem galowym, którym to piętnastolecie podsumujemy. Z okazji tego spotkania, będzie to duże spotkanie, w miejsce dorocznego spotkania rodzin górniczych, jakie organizujemy w każdym roku w grudniu dla trzystu osób, tu chcemy zorganizować koncert dla tysiąca osób, dla widowni tysiącosobowej. Będziemy mieli okazję zaprosić szereg z Państwa na to spotkanie, przedstawicieli załóg kopalń i innych naszych współpracowników. Ja y, zapewniam Państwa, że y, pozostałe panie, które y, uzyskały nominacje do tych odznaczeń państwowych, ale z przyczyn od nas niezależnych y, te nominacje nie zostały przez prezydenta akceptowane, będą wyróżnione specjalnym uhonorowaniem fundacji, które przekażemy tym paniom przy okazji innych również podziękowań, jakie będziemy przekazywali w dniu szesnastego grudnia. Także wszystkie panie, które, których wnioski były rozpatrywane przez prezydenta, będą również uhonorowane. Teraz chciałbym bardzo serdecznie poprosić panie, panią, pani Krystyna Księżyk z uwagi na pilne sprawy zawodowe nie mogła przyjechać. Do wczoraj wiedzieliśmy, że przyjedzie. Niestety nie mogła przyjechać. Ale z przekazu, jaki uzyskałem, wiem, że jest tutaj trójka dzieci. Dlatego bardzo serdecznie prosimy dzieci pani Krystyny Księżyk o wystąpienie, aby mogły przejąć tą nagrodę dla mamy i przekazać ją, bo one między innymi są tym motywem, który skłonił prezydenta do przyznania pani Krystynie Księżyk Brązowego Krzyża Zasługi. Chciałbym również prosić panią Martę Świech, panią Małgosię Galuch i, i panią... No do czterech jest naj, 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 najtrudniej wypowiedzieć.
Martę Święk, mówiłem. O, i panią Henrykę Krupę, tak jest. Proszę uprzejmie o wystąpienie i proszę, proszę panów prezesów o pomoc, abyśmy mogli przekazać te honorowe nasze gratulacje i nasze upominki, skromne, bo skromne, ale będą panią upamiętniały właśnie ten moment uznania przez najwyższe władze państwowe ich trudu i wysiłku, jaki wkładają z jednej strony w wychowanie dzieci, z drugiej w pomoc dla fundacji, bez której na pewno byłoby nam bardzo trudno. Pierwsza pani Krystyna Księżyk. Czyli to, to w imieniu, w imieniu fundacji proszę serdecznie jeszcze mamie przekazać. Proszę podziękować za to, że tyle troski wkłada w to, aby wam się dobrze żyło, a nam z wami, bo współpracujecie z fundacją, bardzo ładnie współpracujecie, macie osiągnięcia w tym zakresie już, piękne rysunki dostajemy, piękne obrazy i oby tak dalej, abyście jak najwięcej tego typu dzieł mogli tworzyć, mogły tworzyć, no, aby, aby, aby to było i waszą satysfakcją, i dla nas pomocą. Dziękuję bardzo. Bardzo serdecznie gratuluję Pani. Jeszcze raz bardzo dziękujemy Pani za tę, za tę pomoc, ten wkład, jaki Pani wkłada. Pani Małgorzata Gaj. Również Pani Małgorzata. Bardzo serdecznie dziękuję i, i życzę wszelkiej pomyślności i jak najwięcej kontaktów z nami i, i pomocy ludziom. Dziękuję. I jeszcze Pani Marta. Bardzo serdecznie dziękuję, bardzo serdecznie gratuluję i życzę wszelkiej pomyślności i w domu, i w pracy, i z nami również. Dziękuję Pani serdecznie. Proszę Państwa, chciałbym podkreślić jeszcze jeden akcent, który wyrósł w fundacji i który dzięki fundacji rozwija się. Fundacja stara się wszystkie osoby, wszystkie dzieci nasze, młodzież, którzy wykazują uzdolnienia szczególne, uzdolnienia specjalne, zapewnić im pomoc w rozwoju tych uzdolnień, w ugruntowaniu tej wiedzy i tych umiejętności.
Organizujemy obozy edukacyjno-wypoczynkowe, na których dzieci pod kierunkiem instruktorów specjalizują się w malowaniu, w wykonywaniu różnych dzieł sztuki, jak również w nauce języków obcych. Ale również mamy w naszym gronie ludzi uzdolnionych, utalentowanych, gdzie chcielibyśmy, aby ten talent się rozwijał, aby ten talent przynosił im satysfakcję, ale jednocześnie, aby był tym wkładem w polską kulturę, w polski, w polski dorobek literacki. I między innymi mamy również kolegę Mateusza Wróbla, sierotę, który mając sześć lat stracił ojca w wypadku śmiertelnym w kopalni. Dzisiaj to już jest człowiek na progu dojrzałego życia, jest studentem Wydziału Filologii Uniwersytetu Śląskiego, doskonali swoje kwalifikacje w tym kierunku, jaki natura dała mu w sposób szczególny. Jest poetą. Opublikował dwa tomiki swoich wierszy. Fundacja wydała obydwa. Pierwszy tomik Mrok w nakładzie trzystu tysięcy, trzydziestu egzemplarzy, trzystu egzemplarzy wydaliśmy w dwa tysiące szóstym roku. W tym roku wydaliśmy drugi jego tomik pod tytułem Ekshumacja. Jest to już wydanie w ilości około półtora tysiąca egzemplarzy. Będziemy go rozprowadzali między naszych, nasze, nasze rodziny górnicze. Będziemy przekazywali te, te wiersze z okazji podsumowania, o którym mówiłem szesnastego grudnia. Ale dzisiaj chcieliśmy prosić Mateusza, aby kilka ze swoich utworów zaprezentował Państwu. Jest to okazja szczególna. Tak jak powiedziałem, inaugurujemy obchody piętnastolecia. Dlatego przypuszczam, że Państwo z przyjemnością wysłuchają tego, co już potrafi powiedzieć w temacie, w którym natura obdarzyła go w sposób szczególny. Jego wiersze uzyskały bardzo pozytywną opinię specjalistów z uczelni, z Uniwersytetu Śląskiego. Rokuje nadzieję na wielki rozwój. My w Fundacji życzymy mu, aby ten rozwój był doskonały, aby w jak najkrótszym czasie dołączył do grona wielkich polskich ludzi poezji, ludzi, którzy umią mówić językiem zastrzeżonym tylko dla niewielu. Bardzo serdecznie proszę pana Mateusza Wróbla o wystąpienie.